Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na piątek, siedemnastego maja. Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Pan Jezus wie o nas wszystko. Przed Nim niczego nie ukryjemy. On zna naszą grzeszną naturę. Jest szczęśliwy, kiedy po nawróceniu wyznajemy Jemu swoją miłość. Piotr tak uczynił. Jak często mówisz Bogu, że Go kochasz?
Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący Słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w Słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym Słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!